Podpunkt niewyrażenia zgody na wypowiedzenie radnemu warunków pracy i płacy. Było to szeroko omawiane na komisjach, wobec tego przechodzimy do głosowania, ale zapytam, czy są jakieś, bardzo proszę, pan Dariusz Lis.
Panie Przewodniczący, sprawa dotyczy mojej osoby, także proszę o wyłączenie mnie z głosowania.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest, jest za niewyrażeniem zgody na wypowiedzenie radnemu warunków pracy i płacy? Proszę o podniesienie ręki. Może przyszedł już. Aha. Za projekt uchwały został przyjęty czternastoma głosami. Pan Dariusz.